Witam serdecznie, Witold Janczak, Centrum Rekuperacji. Kolejny polski producent, firma Reqnet. To jest ten sam producent, który jest odpowiedzialny za system kanałów P-Flex. Drodzy Państwo, polskie urządzenie bardzo dobrej jakości. To jest akurat wersja V, to jest Reqnet 550V w wersji entalpicznej. Są modele oczywiście w wersji zwykłej z wymiennikiem przeciwprądowym i wymienniki entalpiczne. Są też wersje z podejściem bocznym. Występują w typoszeregach 400, 500, 550 m³ na godzinę. Centralki są bardzo dobrze wyposażone. Oczywiście są czujniki wilgotności, czujniki dwutlenku węgla. Mają też w standardzie syfon kulowy, bardzo fajne zatyczki na króćce, żeby się nie kurzyło do rekuperatora przed montażem na przykład. Bardzo praktyczne rozwiązanie. Jest oczywiście szyna montażowa, dzięki której można zamontować na ścianie rekuperator. Natomiast co go wyróżnia? Przede wszystkim ma miejsce na 3 filtry, co jest rzadkością, jeśli chodzi o producentów rekuperatorów, zatem o tym za chwileczkę. No i rekuperatora Reqnet nie można uruchomić samemu. To jest takie dbanie producenta o jakość montażu. Nie można tego urządzenia kupić w internecie, zamontować samemu i uruchomić. Musi podjechać firma, która ma autoryzację Reqneta i ma odpowiednią aplikację serwisową, która umożliwia uruchomienie. Bez tego centrala się po prostu nie uruchomi, więc jest to, myślę, wydaje krok w bardzo dobrym kierunku. Przejdźmy teraz do środka, zobaczmy, co tutaj mamy. Urządzenie jest w środku wykonane z takiej specyficznej piany. Ja akurat nie jestem fanem tego rozwiązania ze względów głównie higienicznych, natomiast jest to niewątpliwie materiał, który poprawia nam izolacyjność termiczną. I tu właśnie, drodzy Państwo, mamy miejsce na dodatkowy filtr. W standardzie jest to filtr F9 dodatkowy. Tutaj mamy naczerpnik M5, jak widać. F9 możemy sobie wsadzić lub jakikolwiek filtr na przykład na węglany, co jest też pomocne, jeśli chodzi o eliminowanie zapachów. Oczywiście widzimy tutaj wymiennik entalpiczny i bardzo fajna, praktyczna rzecz. Tutaj zobaczmy, jest automatyka w ten sposób wysuwana na klik. Jakbyśmy się chcieli dostać do podłączenia czegoś do automatyki, robimy klik i już automatyka działa. Bardzo fajne rozwiązanie. Centrala więc bardzo ciekawa propozycja. Występuje w kilku wariantach. Oczywiście wszystkie są dostępne w naszym sklepie. Zapraszamy Państwa do współpracy.